Cześć, witam Was, to jest Gracjan, a teraz będzie wiązanka moich przebojów. Mój internecie, mój ty internecie, jesteś mi wszystkim i bardzo kocham ciebie. Internet łączy ludzi, ludzi, internet łączy ludzi, ludzi, internet łączy ludzi, ludzi. Pokochaj mnie, pokochaj mnie, a ja tobie dam mój kolorowy świat. Uśmiechnij się, uśmiechnij się, ja tobie dam cały mój świat. Moje szalone życie mam i na uciechę wszystkim dam. Kilka filmów, kilka zdjęć, byście uśmiechnęli się i życia swego czuję sens. Kupę sobie szczelę z rana, potem jeszcze na spacerze, no i pod koniec dnia kupę sobie szczelę ja. Kupa śmierdzi, bardzo śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas. Kupa, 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 nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca. Ciem, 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 la, la, la. Kocham cię, kocham cię, la, la, la. Nasza miłość jest szalona, tak fajowo napalona. Cium, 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 la, la, la. Kocham cię, kocham cię, la, la, la. Nasza miłość jest szalona, tak fajowo napalona. Zakochajmy się, zakochajmy, nie liczmy godzin ani lat. Zakochajmy się, zakochajmy, bo życie krótko trwa. Zakochajmy się, zakochajmy, nie liczmy godzin ani lat. Zakochajmy się, zakochajmy, bo życie krótko trwa. Pozdrawiam wszystkich i na razie cześć. Bye bye. La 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 la. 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 Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Obiadek, obiadek ugotować trzeba, obiadek, obiadek ugotować trzeba. Cześć!